Tak naprawdę też walczymy o nasze dobre imię.
W ubiegłym tygodniu informowaliśmy o Pilance, która wraz z firmą eventową z Lubasza chciała zorganizować na stadionie powiatowym w Pile biletowany koncert muzyki elektronicznej. Dyrektor Młodzieżowego Domu Kultury mimo podpisanej już umowy stwierdził, że koncert trwający do 4 rano może zakłócać spokój mieszkańców centrum Piły. Pomysłodawcy zmuszeni zostali do szukania nowej lokalizacji.
Przeprowadziliśmy naprawdę multum rozmów, nie poddajemy się. Projekt, który mieliśmy tutaj zrealizować w Pile, jest dla mieszkańców, dla tego regionu, tutaj dla naszych Pilan, więc no nie byliśmy w stanie przystać na propozycję miejsca alternatywnego poza Piłą, więc dalej walczymy.
Starając się tym razem o znalezienie innego terenu pod imprezę. Organizatorzy złożyli wniosek do prezydent Piły z prośbą o komercyjne udostępnienie placu przy pilskim hangarze przy ulicy Szybowników. Tego samego, przy którym w ubiegłym roku odbywała się podobna impreza. Pomocną dłoń do organizatorów wyciągnęła pilska firma ASTA-NET, która będzie współorganizatorem wydarzenia.
Od wielu lat współorganizujemy, wspieramy różnego rodzaju inicjatywy kulturalne, które się odbywają w Pile i w regionie, czy to rozpoczęcie lata jakiś, czy to festiwal bluesowy, czy to bieg maratoński. Było to zawsze w DNA naszej firmy. I widzimy, że ten segment tych młodszych klientów również wart jest wspierania.
Koncert planowany jest na drugą połowę czerwca. To, czy się odbędzie, zależy od tego, czy organizatorom uda się znaleźć miejsce. W piśmie wysłanym do prezydent Piły organizatorzy proszą o odpowiedź do 22 kwietnia.